Udaremniona kradzież na Goodwinter Boulevard była główną informacją w niedzielnych wiadomościach Pickaxe F M. Informacja spełniała marzenia radiowego dziennikarza. Włamanie, wandalizm, próba kradzieży i cztery wielkie nazwiska. Rezydencja Gage'ów, własność juniora Goodwintera, obecnie zajmowana przez Jamesa Qwillerana, dziedzica fortuny Klinkenschwenów. Pierwszy po wiadomościach zadzwonił junior. Cześć, Quill. Jak dużo szkód? No, sala balowa jest zrujnowana, ale nie zniszczyli niczego na parterze. Wszystko dzięki awarii prądu. Lampy są nadal w windzie. Malowidła są zwinięte na podłodze. Mam nadzieję, że da się ją ocalić. Lepiej wsiądę w auto i przyjadę. Czy macie już prąd? Tak, włączyli światło, kiedy była tu policja. Nastawię kawę. Kilka minut później junior oglądał na własne oczy zwisające kable i obdarte ściany. Nie mogę w to uwierzyć. Kto to zrobił? Na antenie nie wspomnieli nic o nazwiskach, a nasz reporter nie zdobył żadnych informacji na komisariacie. Oskarżonemu nie przedstawią zarzutów do jutra rana. Podejrzanemu śmiechu warte. Został złapany na gorącym uczynku, kiedy Brody tu przyjechał. Zatrzaśnięty w windzie z całym łupem. Wejdź do kuchni. Qwilleran nalał kawę i powiedział. Na mój gust to ten handlarz z Milwaukee, który do ciebie dzwonił, chciał kupić wyposażenie domu. Junior rozpakował kilka kawałków keksa. Co go zachęciło do obsłużenia się w moim domu? Przysięga, że to nie był jego pomysł. Miał wspólnika, elektryka, który zniknął razem z autem, kiedy wysiadło światło. To był samochód handlarza, więc był nieźle wkurzony. Chętnie podał nazwisko wspólnika. Zdaje się, że jego zdaniem elektryk rozkręcił tę akcję z włamaniem, żeby mu ukraść samochód. Nie wiedział, że to była większa awaria. Skąd o tym wiesz? Rozmawiałem później z Brody. Policja stanowa śledzi samochód. Słuchaj, junior, cokolwiek ci mówię, jest nieoficjalne. Jeśli wyskoczę z czymś w gazecie i stracę wiarygodność w oczach Andiego, to nie nazywasz się więcej junior. Zgoda, powiedział wydawca. To nie wystarczy. Słowo skauta. Więc jeśli nie byłoby awarii, to złodziejaszki obrobiłyby dokumentnie dom. Co za zbieg okoliczności. I jeśli nie wróciłbym do domu, kiedy wróciłem, to podejrzany, jak się go humanitarnie nazywa, nie byłby w więzieniu. A co cię sprowadziło do domu, Quill? Myślałam, że zostaniesz do poniedziałku. A tak w ogóle, to jak się wydostałeś z Purple Point? Szosa jest nadal zablokowana. Co do poprzedniego pytania, to czytaj moją kolumnę we wtorkowym wydaniu. A co do drugiego, to zrelacjonował mu telefon Lynette, jej przygody z kotami, obcy samochód na podjeździe i przerażające możliwości.
Ale kiedy wszedłem do domu, były oba pod drzwiami. Jak gdyby nigdy nic. Gdzie te dwa czorty się podziewały, kiedy Linet ich szukała i dlaczego się schowały? Jestem przekonany, że Coco potrafi wyczuć zło, ale czy wiedziały, że ich nieobecność sprowadzi mnie szybko do domu? To dobry keks. Kto go upiekł? Mildred. Ale skąd złodzieje wiedzieli, że nie będzie cię w domu? Ta część historii jest skomplikowana. Qwilleran wygładził wąsy w znajomym geście. Z pomocą Celi Robinson zbierałem dowody przeciwko tej dwójce artystów z Florydy. Dzwoniła do mnie z centrum handlowego, myśląc, że jej domowy telefon jest na podsłuchu. Tuż przed świętami zaryzykowałem rozmowę przez telefon w osiedlu. Rozmowa dotyczyła z pozoru nieistotnej kwestii mojego wyjazdu na ślub. Tylko w taki sposób mogli się dowiedzieć, że nie będzie mnie w domu do poniedziałku. Jej dom rzeczywiście jest na podsłuchu, a szajka powiązała moje nazwisko z rezydencją Gage'ów. Betty i Claude byli tu, pamiętasz, na przedpremierowym pokazie monodramu. To nie są amatorzy, to profesjonaliści. Czekaj, aż Wilmot usłyszy twoją historię. Rozmawiałam z nim o moich podejrzeniach podczas ślubu. Ale teraz, od kiedy zaangażowana jest policja, to stawia całą sprawę w innym świetle. Mamy twarde dowody. Będzie z tego gorąca historia, powiedział wydawca. Szczególnie z tej części o kotach. Od kotów trzymaj się z daleka, powiedział poważnie Qwilleran. Nie wygłupiaj się, to najlepsza część. Jeśli chcesz gorącej historii, to mam jedną dla ciebie. Twoja ciotka Lete urodziła się dokładnie tego samego dnia, co gosposia twojej babki. I to w tym samym miejscu. W okręgu tak małym, jakim było Lockmaster w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, ile mogło się urodzić dziewczynek dwudziestego siódmego listopada? Moim zdaniem Eufonia zapłaciła rodzinie farmerów, żeby zabrali Letę i zmienili jej imię na Lena Stopan. Co oznacza, że Nancy Fincher jest twoją kuzynką. Junior przełknął głośno ślinę. To tylko przypuszczenia. Dobra, wyślij do Lockmaster reportera i niech przeszuka rejestry urodzin. Stawiam pięciodaniowy obiad, że jeśli tylko jeden wpis... Chyba że twoja szanowna babka przekupiła urzędnika, żeby sfałszował księgę. To prawdopodobne, przyznał junior. Wszyscy wiemy, jacy przekupni są ci z Lockmaster. Nie wydaje ci się dziwne, że Lena rzuciła szkołę w wieku piętnastu lat i przyszła na służbę do Gage'ów, gdzie została przez czterdzieści lat? Nie uważasz, że Nancy ma geny twojej babci? Eufonia była drobna, ona też. Ja również aspiruję do lepszego wzrostu, przerwał mu junior. No, nareszcie łapiesz. Dla całej waszej trójki typowy jest młodzieńczy wygląd. Nancy ma nawet słodki uśmiech Eufonii, czego nie można powiedzieć o tobie. I jeszcze kawy? Nie, dzięki. Lepiej pójdę do domu i przekażę wiadomości Jody. Niech wie, że mamy za kuzynów osiem Siberian Husky.
Tylko nie zapominaj, że zamordowany plantator ziemniaków był twoim wujem, dodał Qwilleran. Junior opuszczał Qwillerana wyraźnie odurzony wiadomościami. Syjamczyki siedziały pod stołem w kuchni i czekały na swoje przekąski. Qwilleran podzielił się z nimi ostatnim kawałkiem keksa. Śliniły się nad nim obficie, czujnie pilnując, żeby równo podzielił orzechy i bakalie. W poniedziałek uwięzieni na Purple Point mogli wreszcie wrócić do domów. Dostawca prądu przysłał ekipę, żeby zamontowała oświetlenie w sali balowej rezydencji Gage'ów, a instalator ze studia Amandy przygotowywał się do powieszenia malowideł. Qwilleran napisał tekst o swoich doświadczeniach na ściętej lodem zatoce, w którym wychwalał pod niebiosa swego przewoźnika. O piątej zadzwoniła Celia Robinson. Czy miałaś udane święta, Celio? Tak, dobrze się bawiliśmy, powiedziała przytłumionym głosem, którego u niej wcześniej nie słyszał. Zrujnowaliśmy się na kolację w miłym miejscu i Clayton zamówił prawdziwy stek, niesiekany. Przywiózł ze sobą Rileya? Tak, to miły kot, biało-czarny. Tyle, że dzieje się tu coś dziwnego. Pete, asystent menadżera, pojechał na święta do Wisconsin, do rodziców, ale nie wrócił. Od wczoraj popołudnia nikt nie widział Betty i Claude'a. Nie ma nikogo w biurze. Clayton i ja poszliśmy posortować pocztę. Wszyscy są przygnębieni. Jak Claude ma na nazwisko? Chyba Sprott. I jeszcze jedno, Quill. Zdecydowałam się wyjechać z Florydy. Tu jest za dużo starych ludzi. Mam dopiero sześćdziesiąt osiem lat. Gdzie pojedziesz? Gdzieś z powrotem do Illinois, gdzie dostanę pracę i będę bliżej wnuka. Wspaniały pomysł. Ale gadam tylko o sobie. Jak spędziłeś święta? Zabawny był ten telefon od ciebie, ale zrozumiałam, o co chodzi. Czy ślub się udał? Nawet bardzo. Czy Mikołaj przyniósł ci coś niespodziewanego? Trochę książek. To wszystko, ale to lepiej niż fular. Czy Claytonowi udało się zrealizować zadanie? Nie dostałeś nagrania? Wysłaliśmy je w piątek wieczorem. Kiedy powiedziałam mu, o co ci chodzi, od razu poszedł kupić dyktafon, żeby włożyć go pod czapkę. Miał go na sobie, kiedy poszedł do pana Krokusa. Przesłuchałaś kasetę, Celio? Nie, chcieliśmy ją nadać przed świętami. Myślałam, że dostaniesz ją dzisiaj. Poczta dochodzi do Moose County z opóźnieniem. A na razie mam do ciebie pytanie, Celio. Czy pamiętasz dzień, kiedy znalazłaś ciało pani Gage? Powiedziałaś mi, że to było w poniedziałek w południe. Lekarz mówił, że nie żyła już od szesnastu godzin, co oznacza, że zmarła w niedzielę wieczorem. Czy widziałaś, żeby ktokolwiek wchodził do jej domku o tej porze? Ojej, muszę pomyśleć. Czy myślisz, że ktoś przekazał jej smutne wieści, które skłoniły ją do wzięcia tych pigułek? Może.
Tak na zawołanie to niczego sobie nie przypominam, ale zapytam pana Krokusa, on pamięta takie rzeczy. W porządku, proszę przemyśl to, a ja tymczasem czekam na kasetę Claytona. Quill, włożyłam do paczki coś od siebie. To nic wielkiego, tylko mały świąteczny smakołyk. To bardzo uprzejmie z twojej strony, Celio. Będziemy w kontakcie. Kiedy paczka od Celii przybyła we wtorek, Qwilleran zatopił zęby w pełnym bakali czekoladowym cieście i miał wizję. Widział, jak Celia przenosi się do Pickaxe, piecze placki mięsne dla kotów i czekoladowe ciasta dla niego. Przygotowuje jedzenie na przyjęcia i dużo się śmieje. Potem porzucił fantazję i odsłuchał kasetę Claytona. Potem, co usłyszał, natychmiast zadzwonił do Pendera Wilmota. Chcę to usłyszeć, powiedział adwokat. Czy możesz mi to przynieść do biura jutro po południu? Musimy to zrobić teraz, zażądał stanowczo Qwilleran. Kancelaria znajdowała się w nowym biurowcu Klinkenschöenów i była jedyną taką w Pickaxe. Cała w mahoniu i czerwonej skórze. Biuro Wilmota wyłożone było lekkimi panelami z drzewa tekowego. Krzesła na chromowanych ramach obite były fioletową i granatową skórą. Qwilleran zauważył czarną żelazną lampę z płytkim kloszem w kształcie spodka. To wygląda jak projekt Charlesa Reniego McIntosha. Widziałem jego pracę w Glasgow w sierpniu zeszłego roku. Moja matka pochodzi z McIntoshów. We mnie też płynie szkocka krew, odpowiedział prawnik. Przodkowie mojej matki przybyli tu po powstaniu w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku. Pokazał Qwilleranowi oprawiony szkic zamku przodków. To jaki jest ten przełom, o którym wspominałeś? Próba włamania, zaczął Qwilleran. Potwierdza moje podejrzenia w stosunku do zarządców Różowego Zachodu Słońca. Wieści o aresztowaniu dotarły do nich zapewne przez asystenta. Nie mam wątpliwości, że jest nim ten elektryk, który wymontował oświetlenie z sali balowej i ukradł samochód tego drugiego faceta. Cała trójka zniknęła, jak twierdzi mój informator w osiedlu. Dostarczył mi również nagranie, które gwarantuje dalsze dochodzenie. Kto nagrał kasetę? Jej wnuk. Zaprzyjaźnił się ze starszym panem, który był blisko z panią Gage. Młody człowiek ukrył pod czapką dyktafon, kiedy poszedł się z nim zobaczyć. Miałam przeczucie, że pan Krokus może coś wiedzieć na temat jej ostatnich dni. Qwilleran włączył kasetę. Pierwszy dialog nie ma znaczenia, ale jest interesujący. Prawdopodobnie testował sprzęt. Na kasecie słychać było czarujący głos młodej kobiety i niedojrzały baryton, przez który przebijał czasem falset. I jesteś Betty? Moja babcia przesłała ci tą roślinę. Nazywa się Robinson z sektoru Kamkuet. Grudniczek, jak to miło. A ty jak masz na imię? Clayton. Podziękuj jej, Claytonie. Postawimy go na kontuarze. Tak wszyscy będą mogli go podziwiać, kiedy będą odbierać pocztę. W zeszłym roku dała podobną roślinę jednej starej kobiecie z domku obok, ale ona umarła. Nie mówimy stara, mówimy starsza, Claytonie. W porządku, jak się nazywała? To była pani Gage.
A co się z nią stało? Odeszła we śnie. W zeszłe święta miała się dobrze. Obawiam się, że przez przypadek wzięła złe lekarstwo. A skąd to wiadomo? Tak powiedział lekarz. Nie mówimy o takich sprawach, Claytonie. A dlaczego? Dlatego, że to smutne, a o tej porze roku wszyscy staramy się być weseli. Czy pisali oni w gazecie? To duże miasto i nie mogą o wszystkim pisać. Ale babcia mówi, że ona była bogata. Kiedy umrze ktoś bogaty, zawsze o nim piszą, prawda? Clayton, to interesująca rozmowa, ale musisz mi wybaczyć, muszę pracować. Mogę pomóc? Nie, dziękuję, ale to miło, że mi proponujesz pomoc. Mógłbym posortować pocztę. Nie dzisiaj. Przekaż tylko babci podziękowania. Znam się na komputerach. Z pewnością, ale naprawdę nie ma nic. Jest pani bardzo ładna. Dziękuję ci, Clayton. A teraz proszę idź. Wilmot śmiał się pod nosem. Jego niewinne przedstawienie jest bezbłędne. Ile ma lat? Trzynaście. Po kilku chwilach ciszy na kasecie zaczęła się nowa rozmowa. Tym razem między chłopcem a starszym mężczyzną o zachrypniętym, zadyszanym głosie. Dzień dobry, panie Krokus. Pamięta mnie pan? Clayton, ledwo cię poznałem. W tym roku nie masz brody. Zgoliłem ją. Jak się pan czuje, panie Krokus? Umiarkowanie dobrze. Co pan robi? Siedzi w słońcu? Tylko to. Babcia przesyła panu doniczkę. To grudniczek. To miłe. Gdzie mam ją postawić? Przy drzwiach. Podziękuj jej. Mogę usiąść? Tak, tak, proszę. Grał pan ostatnio w szachy? Nikt tu nie gra w szachy. Nawet pana wnuki? Moje wnuki nigdy mnie nie odwiedzają. Właściwie mógłbym ich nie mieć. Ja nie mam dziadka. Może stworzymy układ. Śmiech. Na jakich warunkach? Moglibyśmy grać w szachy listownie. Ja mógłbym opowiadać panu o szkole. Jestem w szkole, w szkolnej orkiestrze. Na jakim grasz instrumencie? Na trąbce. Nadal gra pan na skrzypcach? Ostatnio nie. Dlaczego? Nie mam ochoty. Przeżyłem wielką stratę. Szkoda. A co się stało? Pani Gage odeszła. To była miła pani. Czy długo chorowała? Przykro mi to mówić, ale to było samobójstwo. Znałem kogoś, kto to zrobił. Depresja, tak mówili. Czy miała depresję? Miała swoje kłopoty. I jakie kłopoty? Nie powinno się o tym mówić. O osobistych sprawach przyjaciół. Nasz psycholog szkolny mówi, że dobrze jest rozmawiać o stracie przyjaciela. Nie mam nikogo, kogo by to interesowało. Mnie to interesuje, jeśli będzie pan moim dziadkiem. Jesteś miłym młodym człowiekiem. Wie pan, jakiego typu problemy miała pani Gage? Pauza. Ktoś zabierał jej pieniądze. Nie miał prawa. Czy powiadomiła policję?
To nie było, nie wiedziała, czy może to zrobić. Dlaczego nie? To było wyłudzenie. To znaczy, była szantażowana. To niedobrze. Z jakiego powodu? Wie pan? To rodzinna tajemnica. Ktoś popełnił zbrodnię. Nie wiem. Mówiła, kto ją szantażuje? Ktoś z północy. Tylko tyle powiedziała. I jak długo to trwało? Kilka lat. Gdybym był na jej miejscu, poszedłbym na policję. Powiedziałem jej, żeby poinformowała Claude'a. Dlaczego jego? Zapisała pieniądze osiedlu i bała się, że nic nie zostanie. Czy on jest mężem Betty? Coś w tym rodzaju. I co on na to? Powiedział jej, żeby się nie martwiła. To znikoma pomoc. Zapewnił, że potrafi powstrzymać szantażystę. A jakie było jej zadanie? Martwiła się. Po kilku dniach odeszła. Zostawiła list pożegnalny? Nie, nawet dla mnie. To mnie zabolało. Musiał ją pan bardzo lubić. Była uroczą damą. Lubiła poezję, sztukę i muzykę. Ja też lubię muzykę. Ale jaką? Wy młodzi. A zagra pan w szachy po kolacji? Z wielką przyjemnością. Teraz muszę gdzieś iść z babcią, ale będę wolny po kolacji. To teraz przynajmniej wiemy, co się stało z pieniędzmi pani Gage, powiedział prawnik. Wiemy jeszcze więcej, powiedział Qwilleran. Wiemy, że urodziła córeczkę w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, kiedy jej mąż był w więzieniu. W tamtych czasach w miasteczku tak małym jak Pickaxe była to niewyobrażalna hańba dla kobiety o jej pozycji i dumie. Według mojego przekonania, pod wpływem nacisków i po rozważeniu sytuacji oddała córkę farmerskiej rodzinie w Lockmaster, która ją wychowała jako Lenę Stopan. Jako nastolatka Lena poszła na służbę do Gage'ów i została tam do końca życia. O ile zdołałem się zorientować, Eufonia nadal opłacała słono zastępczych rodziców. Lena straciła z nimi kontakt, ale oni przyjechali na jej pogrzeb kilka lat temu. Krótko potem wdowiec po Lenie zaczął wydawać duże sumy pieniędzy z niewiadomego źródła. Uważam, że to on szantażował Eufonię. Jej zastępczy rodzice, jako że byli już bardzo starzy, mogli przekazać mu sekret, traktując go jako zabezpieczenie córki. Wilmot słuchał uważnie wyjaśnień Qwillerana. Jak zdobyłeś te informacje? To zadziwiające, ile tajemnic odkrywa się pracując dla gazety. Kiedy pani Gage przeniosła się na Florydę, człowiek, którego podejrzewam o szantaż, otrzymał jej nowy adres od jej wnuka, tłumacząc, że był jej winien pieniądze i chce je zwrócić. Prześladował ją nadal, aż w końcu zwierzyła się z tego Claude'owi. Kilka dni później Jill Inchpot został zamordowany, a detektywi stanowi nie mają ani motywu, ani podejrzanych. Wilmot kiwał się na krześle, słuchając z upodobaniem.
Claude Sprott miał oczywiście interes w utrzymaniu fortuny pani Gage. Raczej tego, co z niej zostało, dodał Qwilleran. Jego lepkie łapy już i tak się do niej dobrały w ten czy inny sposób. Jeśli to on zaaranżował morderstwo Inchpota, to kto pociągnął za spust? Qwilleran był przygotowany na to pytanie. Kiedy rozmawialiśmy o tym podczas ślubu, mówiłem ci, że Sprott i jego towarzyszka byli w Pickaxe, incognito, na pokazie wielkiego pożaru. Teraz dotarło do mnie, że przylecieli nie tylko po to tu, aby podziwiać rzadkie żyrandole. W tamten weekend zniknął Inchpot. Prawdopodobnie wynajęli na lotnisku samochód i zapukali do drzwi na jego farmie, mówiąc, że skończyła im się benzyna. Porzucili jego ciało w lesie, a samochód zostawili na lotnisku. Dziwne, że wybrali las Klinkenschöenów, prawda? Nie tyle dziwne, co właściwie nieuniknione. Czy zdajesz sobie sprawę, ile hektarów lasu należy do Klinkenschöenów wokół Mooseville i Brr? Dowiedziałem się jeszcze czegoś, powiedział prawnikowi Qwilleran. Jak tylko asystent z Milwaukee ugrzązł w windzie i został aresztowany, a ich pomocnik z Florydy uciekł skradzionym samochodem, oni sami opuścili różowy zachód słońca. Musimy szybko skontaktować się z prokuratorem, powiedział Wilmot. Spróbujmy go złapać, zanim pójdzie na lunch. Po długiej sesji z prokuratorem Qwilleran zadzwonił do Celi Robinson. Dzwonię, żeby wyśpiewać hymn pochwalny na cześć twojego ciasta czekoladowego. No, przypuszczam, że nikt już nie słucha naszej rozmowy. Nikt z nich nie wrócił, powiedziała z rozbawieniem. Była tu policja, zadawała pytania. Clayton i ja przejęliśmy obowiązki w biurze. Próbujemy uspokoić ludzi, ale staruszkowie z osiedla są bardzo zasmuceni. Chciałam też pochwalić twojego wnuka za kasetę. To sprytny dzieciak. Tak, jestem z niego dumna. Celio, czy przypomniałeś sobie jakiś szczegół z dnia, w którym umarła pani Gage? Cóż, pan Krokus i ja zastanawialiśmy się nad tym wspólnie. Przypomnieliśmy sobie, że tego wieczoru wyłączyli światło koło kolacji. Nie było burzy ani niczego podobnego, ale wszyscy w sektorze Kumquat nie mieli prądu. Pete przyszedł na krótki obchód. Zaglądał do każdego domku w sektorze. Do domku pani Gage też? Do każdego, ale nigdy nie dowiedzieliśmy się, co się stało. Prądu nie było tylko przez krótki czas, więc to nie mogła być poważna awaria. Tylko tyle pamiętamy. To wystarczy, pochwalił ją Qwilleran. Czy mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić, Quill? Chodzi mi po głowie pewien pomysł, który chciałbym z tobą później przedyskutować. Przepraszam na chwilę, ktoś dzwoni do drzwi. W porządku, kończę. Szczęśliwego nowego roku. Przed drzwiami czekał Andy Brody. Wchodź, szefie, zaprosił go Qwilleran. To wizyta towarzyska, czy przyszedłeś w interesach? Jedno i drugie. Napiłbym się łyka szkockiej, jeśli masz. Jestem w drodze do domu. Poszedł za Qwilleranem do kuchni. Mało wody i bez lodu. A ty co pijesz? Jabłecznik. Weźmy drinki do biblioteki.
Brody usiadł w głębokim skórzanym fotelu. Czuję się w nim jak w hamaku. Z wiekiem człowiek wrasta w fotele. Widzę, że masz świąteczną dekorację. Spojrzał na wieniec od Poli. Miałeś udane święta, Andy? Jak zwykle. Naprawili ci na dole światła. Są jak nowe. Coś męczyło Brodiego. Konwencjonalna rozmowa była tylko wstępem do właściwej sprawy. Co się dzieje na Goodwinter Boulevard? Spytał. Wiele rezydencji zmienia właścicieli. To dobrze czy źle? Odpowiedział Qwilleran pytaniem na pytanie. To zależy, krążą plotki, że stoją za tym pieniądze Klinkenscheuenów. Interesujące. Brody rzucił na niego krótkie spojrzenie, wściekłe szkockie spojrzenie. Innymi słowy, nie będziesz mówił? Nie mam ci nic do powiedzenia. Miałeś dzisiaj mnóstwo do powiedzenia w biurze prokuratora. Słyszałem, że nawet posłali po kanapki z wołowiną do lwa. Uwadze twoich współpracowników nie ujdzie żaden szczegół, Andy. Znałem Inchpota, powiedział komendant. Nigdy bym go nie wziął za szantażystę. Być może miał profesjonalnego doradcę, zasugerował sprytnie Qwilleran. Doradztwo w sprawie wyłudzeń i pranie pieniędzy to rodzaj usług, który oferuje George Breeze. W dokumentach Eufonii znaleziono jego wizytówkę. Czyżby był pośrednikiem? Brody nie podchwycił zaczepki. Serwisował jej Mercedesa. Jak to się stało, że zdobyłeś tyle dowodów w sprawie Inchpota, podczas gdy policja stanowa stanęła w miejscu? Czy twój niezwykły kot brał w tym udział? Brody dowiedział się o unikalnych zdolnościach Koko od detektywa z nizin. Cóż, coś ci powiem. Koko i jego wspólniczka współpracowali przy złapaniu złodzieja w windzie. Nie wiem, ile godzin siedział tam zamknięty w ciemności, ale klaustrofobia sprawiła, że wrzeszczał jak szalony, kiedy weszliśmy do domu z Nickiem Bambą. Dolać ci kropelkę. Qwilleran przyniósł butelkę i dzbanek z wodą. Obsłuż się. To teraz myślałem, że to Koko dostarczył klucz do rozstrzygnięcia sprawy samobójstwa Eufonii. Powiem ci coś, co właściwie przyszło mi do głowy, Andy. Ona nie była pierwszą ofiarą defraudacji w osiedlu. Wiem też, że przedtem zdarzały się tam samobójstwa. Mam przeczucie... Qwilleran przeczesał dłonią wąsy. Mam przeczucie, że to wszystko były morderstwa. Zarząd czerpał korzyści z wcześniejszych zgonów. Ograbiali rezydentów i pozbywali się niepotrzebnego ciężaru. Nie powiedziałeś tego prokuratorowi. Nie miałem nic na poparcie moich podejrzeń, kiedy poszedłem do sądu, ale telefon z Florydy rzucił nowe światło na tę sprawę. Wiesz co? Powiedział komendant. Nigdy nie wierzyłem, że ta odważna kobieta skończyła tak, jak to mówili, że przedawkowała. Może w jej dubonecie była kropla trucizny. Zawsze przed kolacją piła aperitif. Lekarz, który napisał w akcie zgonu, że to było samobójstwo, mógł być jednym z tych przemęczonych pracowników budżetówki, o których tyle się słyszy. Mógł też stanowić kolejne użyteczne ogniwo w szajce. Tak czy inaczej wracam jutro do sądu. Zadzwonił telefon, ale Qwilleran nie odebrał.
Podnieś słuchawkę, Quill, rzucił Brody, odstawiając drinka. Nie musisz mnie odprowadzać. Dzwonił junior. Z typowym dla siebie impetem przeszedł prosto do sedna. Hej, Quill, słyszałem właśnie wspaniałą plotkę. Mówią, że będziemy mieć miejski college w Pickaxe, a na Goodwinter Boulevard będzie kampus. Jak ci się to podoba? Wszystkie te nieużyteczne domiszcza zamieszczą biura, sale wykładowe i bursy. Mam nadzieję, że to prawda. Nie widzę powodu, dla którego nie miałoby to być prawda, powiedział spokojnie Qwilleran. Lockmaster ma swój college specjalizujący się w uprawie i hodowli. Pickaxe mogłoby mieć Instytut Technik Plotkarskich z kursami z teorii konspiracji, zaawansowanej plotki i przecieków medialnych. Bardzo śmieszne, powiedział kwaśno junior. Zadzwonię do Lyle'a Comptona. On będzie wiedział, co się dzieje. Qwilleran nie zwlekał z telefonem do Poli. Słyszałaś plotki o Goodwinter Boulevard? Nie, a co mówią? Spytała z obawą. Policja słyszała jedną plotkę, a media drugą i obie są prawdziwe. Chciałem cię tylko zapewnić, że twoja wozownia będzie nietknięta. Jesteś w to zamieszany, Quill? Nie powiesz mi, jakie to plotki? Nie. Teraz, kiedy plotki krążą po Pickaxe, i tak się dowiesz. Jesteś okrutny. Zadzwonię do mojej szwagierki. Kilka godzin później Betty i Claude zostali aresztowani w Teksasie przy granicy z Meksykiem. Peter został zatrzymany na lotnisku w Kentucky, gdzie porzucił skradziony samochód. Wszyscy trzej oskarżeni będą sądzeni pod zarzutem morderstwa. Dla Qwillerana sprawa była zamknięta. Zabawiał się już tylko spekulacjami. Gdyby nie wynajął rezydencji Gage'ów na zimę, Koko nie odkryłby ważnego historycznego dokumentu, który doprowadził do powstania Wielkiego Pożaru tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Gdyby kot nie został archiwistą z bibliotecznej szafy, tajemnica śmierci Eufonii Gage i Gilla Inchpota odeszłaby w niepamięć nierozwiązana. Gdyby zaś O J nie rozsierdził Qwillerana, niszcząc sprayem jego drzwi, to Pickaxe nie miałby koledżu. Czy zostanie nazwany po Goodwinterach, założycielach miasta, czy też dobroczynnej fundacji, która sponsorowała szkołę? A może po rudym kocie, który miał pchły i brzydki oddech? To były zabawne myśli, ale Qwilleran był pobudzony nadmiarem kofeiny. Zbliżał się nowy rok. Podłączył światełka na wieńcu w mrocznej bibliotece i rozluźnił się w głębokim fotelu z kolejną filiżanką kawy. Po remoncie biblioteka będzie imponującym biurem dyrektora koledżu. Yum Yum wylegiwała się na jego kolanach, oparta ciężko głową na jego prawej ręce, to zmusiło go do przełożenia filiżanki do lewej ręki. Koko siedział na przypadkach Robinsona Crusoe w ciepłym świetle biurowej lampy. Czy to nie dziwny zbieg okoliczności, że kot wybrał ten właśnie tytuł na ich zimową lekturę? Byłoby to jeszcze dziwniejsze, gdyby Celia Robinson osiadła w Pickaxe i stała się dostawcą mięsnego placka dla jej wysokości.
Robinsonowe związki nie były jedynym przypadkiem, który zastanawiał Qwillerana. Miał szuflady pełne pilników, wyciorów do fajek, na wpół pustych pudełek zapałek, ogryzków, ołówków i innych śmieci. Wśród nich były przedmioty związane z niedawno ukończonym śledztwem. Figura szachowa na przykład, czyjaś szczęka, akt urodzenia z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, duży zbiór purpurowych przedmiotów i wiele przedmiotów związanych ze sprawami finansowymi, nie wspominając o sejfie. Wszystko to było jasne. Wymagało to jednak dużej wyobraźni, żeby połączyć sznurowadła, plastry na odciski z rodziną Stopanów. Mimo to Qwilleran przywykł, by dawać wyobraźni wolną rękę, kiedy Koko przekazywał wskazówki. A do tego był złoty sygnet, który ostatecznie wskazywał na krąg kryminalistów z różowego zachodu słońca. Czy to wszystko było dziełem przypadku? Zastanawiał się. Widział kot przy jego łokciu, co brzmiało jak przekuwające uszy przeczenie. Jeśli Qwilleran miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do roli, jaką Koko odegrał w dochodzeniu, zostały one przegnane przez późniejsze zachowanie kota. Nigdy więcej nie wszedł do sejfu. Stracił zainteresowanie przypadkami Robinsona Crusoe. Kompletnie ignorował pięćdziesiąt szaf rezydencji. Był to znak, że sprawa została zamknięta. A może to tylko kocia zmienność? Koty, myślał Qwilleran. Nigdy ich nie zrozumie. Przez resztę zimy Koko obserwował wirujące płatki śniegu z okna biblioteki, usadowiony na szczycie kaloryferów. Ścigał Jum Jum po schodach i często gryzł ją po szyi. Uwielbiała to.